Uuu, czternaście kółeczka? Chyba dzisiaj walnę w ogóle spaghetti na kolację. Tak mi się coś wydaje. Pychy, no i co? No to Scuttle Paddle gramy. Uuu. A nie. Jaki jest Ixtal? Fire. Meh. Jak se chodzę tym raptorkiem. Paczkomatem ja ci numer, adres podam? Dobra. To jest plan. Jak ja bym... Oj, ja bym nie dał rady. Oj, nie, nie. Tu, tu, tu. Pam, pam, pam. A, nic tu nie robimy niestety. Szkoda. Opiat ja. Graffiti deluxów. Jakiś set jakby tu przyszedł. Może jakiś The Boss, co? The Boss, The Boss, The Boss. Nie ma. To Harmasi. Demon Flare. Opinia o Demon Flare. No Freljord Harda raczej też nie zagramy. Dawaj Forge'yka. Na spokojnie. I Eternal Winter. No i super. O, jeszcze ta na dwójkę. No ale nie wejdę w level. Chociaż mogłem. Jak i tak mam dziesięć, nie zrobię dwudziestu. Mogłem wejść, mogłem wejść. Reddit podczas gierki? No mówiłem, że ten, że dam. No to daję. Hangar to rap. Silny na nich przez jeden i pół po komika to rap. Moje życie to rap. No i Taric przytankował niestety ulta. No nie, ale chociaż go zabijmy, błagam. O! Ty! Nie, nie damy rady, nie damy rady. Albo? Ty może? I ulcik. Bum! Pięknie, jeny, kocham was, drużyno. Jesteście najlepsi. O! Jak to pierdolić maturę? Ty, co jest? Co on powiedział w ogóle? Ty, co on kmini? Czy mam to wszczepione pod skórę? Co, jakąś zaję może tu zagrać? Hmm. No może być fajne, co? Jestem jebanym królem, rozumiesz? Powiedz mi chórem, bez. Kurde, ty, ja wygrywam walki tym boardem. Jakim cudem? Ja znowu wygrałem. Ja jeszcze nie dałem w level. Dlatego bardzo lubię Irelię. Bardzo lubię. Keep it up. I teraz jak mówię, jakby teraz jeszcze siadł jakiś secik, kurde, no pięknie by było. Jakby ta Ionia siadła. Pyk. No nie ma. Montana w dłoni, na kasecie obydwie strony. Co do Ioni, to sobie teraz się wydaje? Albo... A nie wiem, no spróbujemy. Nie znam. Dzisiaj jest dziesiąta rocznica G T A pięć. Jak wspominasz tę grę? Tak wspominam, że nigdy jakoś bardzo od początku do końca nie przeszedłem. E, sam raczej też za dużo nie grałem, ale bardzo dużo grałem u swojego sąsiada, jak jeszcze mieszkałem, no w domu rodzinnym. E, jak jeszcze mieszkał tam, potem się wyprowadził. E, Pff, nie wiem w sumie. Dobrze wspominam. Bardzo lubiłem jeździć tam samochodem. W sensie bardzo dla mnie przyjemne było same jeżdżenie samochodem tam. Kiedy wychodzi nowy album, no tako za tydzień. Za tydzień, za tydzień. Jeszcze dostajemy to, co chcemy w ogóle. Myślałem o tym secie, ale na pewno wolimy to. O, ale to będzie super. Dobra, no i czekamy, <laughs> chillujemy bombę. No nie ma co wstawić i tak. Tu, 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 tu. No spróbowałbym tej Ionie. Zabawa. Oj, ale tutaj z setem dwa, chociaż patrzcie. Eternal Winter X P P. No i w końcu to mu ziom. No patrzcie, ile ta Irelia tankuje. No nie da się jej zabić. Jakieś oczekiwania dotyczące nowego tatko? Nie. I tak ma... <laughs> preorder mam zakupiony i tak będę pewnie dużo słuchał, więc nie mam nic. A nie chcę się jakoś bardzo nastawiać czy coś takiego, bo myślę, że wolę być pozytywnie zaskoczony niż negatywnie, wiecie, że o, myślałem, że będzie tak, a jednak tak nie jest i mi teraz przykro. No to klasa? Jest. Aj, no i stracimy streaka, kurde, taki piękny był. No mogę tego sprzedać. To sobie jeszcze zachowam. Ale może z dwa ludziki tu zabijemy? Cosik ten, pyk, pyk. Ty, nawet kurde więcej tu zabijemy niż dwa. O, ej! Ja tu wygrywam? Czekajcie, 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 bo... Nie, nie, Vel'Koz dwa, dobra, Vel'Koz dwa to nie. Vel'Koz dwa to nie wygrywamy. Aj, szkoda. Hajs, o, witam, witam, witam. Ty, a może to jest NAAFIRI reroll, co? Bonjour Gelatin, witam Torski, dzień dobry, siemano. Tylko nie mamy trochę itemów na tą, chociaż o, Q S S-ik na tą Naafiri? Tu Titan połowa, albo Betex z tego, tego? Ojej, ile rzeczy. Tego, tego nie gramy, tego, tego nie gramy. Miecz? Jest miecz. O, ale kurde, mamy teraz drużynkę. Kusi, kusi mnie zagrać tą Naafiri, wiecie? Zrobimy tak i pomyślimy potem. Bo na razie ten board będzie bardzo silny. Elo, żelo, siema Baven, witam, witam. Ty leć. Nie, może raczej Zaję tutaj. Za dużo podkręta byłoby z tą Naafiri, wydaje mi się. No, polecimy sobie po prostu w Zaję, będzie super. Anastazja. Healing Orbsy, fajne. Raczej nie. Healing Orbsy super. Challenger Hard. Dobra. Jebać. Infinity? Pewnie, że Infinity. Mogę może jeszcze tego nie składać, bo może jakbym tutaj dostał, nie wiem, szpatułkę, to mógłbym zrobić Ionia Crest ta Naafiri? To by było broken.
I co teraz Titan na przykład jeszcze tutaj by się przydał? Może? Ile uderzyła? No tysiąc osiemset, no dużo bije to Naafiri, co nie? Oj, piękny chciwy haja. O, nawet Daddy Brown dał, który nie ma słupka. To się, to się ceni. Są takie, których nie znoszę. Zbyt szczery na loże. Ty, a Naafiri z blue buffem? Czy to byłby int? Czy blue buff Naafiri to już byłby int? Ważne pytanie. Nie, no raczej Titana tutaj zawsze. O, co jest? Ona biegnie! Patrzy. O, a teraz robi dancing akurat. Okej. Miecz wezmę, jak nie to to. No to jeszcze, jeszcze Warwiczek do kolekcji. Co robi w ogóle ten, ten cosiek mój? Na jedynce na przykład? O, gniazdko robi. I siemanko, i se siedzi. O, jak się, jak chilluje. Na dwójce? To on kopie je? Czemu nie kopie? Czemu on na dwójce kopie se dzieci? A na trójce co robi? A, one se skaczą po nim. No dobra. A czemu on kopie dzieci? Trochę sus. Trochę to dla mnie dziwne, przyznam. Jak tam Naafiri, no to no dwa i pół koła robi damage'a, to no nie jest źle. Na siódmym dostawiamy kolejnego challengera. Fajne. osiem challengerów Praigę. No potrzebowałbym jeszcze jednego kreścika, co nie? Jeszcze jednego. Czemu on na trójce kopie dzieci? Chciwy benek mój idol? <laughs> No kurwa, no. Zadałem normalne pytanie, W T F. Tu będzie Fiora grana. Odkąd robię te rapy? Odkąd się wymykamy wam? Nie no, patrzcie jak to Naafiri klepie. Pyk, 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 bang. Super. Odkąd się wymykamy wam? Oj, to... O, Naafiri dostaliśmy, dobra, spoko. Ojej, no ile pieniędzy. O! Super. Oj, nie to. O, Titanic, pięknie. No to mam nadzieję, że teraz zrolujemy to, co nie? Naafiri, Irelia. Po jednym nam brakuje, no. Jeden, dwa. Wchodzę level, Fiora. I zostajemy tu. Z Luizjany. Ależ challengerków tu zagraliśmy, co? No i pięknie. Dawaj, dawaj Naafiri, ty, bo Naafiri dostaje jakiś, jakiś turbo one-shota i się w ogóle nie leczy. Dobra, nie, dymamy, dymamy. Okej. No i Herald na początku nas bardzo zatrzymał, ale potem już. No i cztery tysiące obrażeń, ciekawe. Shurimę byśmy też musieli tutaj dołożyć.
Juggernauty. Meh. Dobra, YOLO. Będzie Challenger. Sentinel Spirit. Mm, to Martyr. To weźmy Martyra. Hodge'a albo na przykład, kurde, nawet Deathblade'a? Na pewno byśmy chcieli tutaj Shurima. Więc na level upie tutaj Shurima wchodzi i to prawdopodobnie będzie Nasus. Dawaj Naafiri. Jakiś dipsik. Co nieco dipsika. O którym będziesz chciał robić Pokemony, bo Rankeda zacząłem, a chciałbym zagrać. E, po tej grze. Po tej grze gramy osta- ostatnią w Pokemony. Daj spokój, drugi dzień w tej klasie maturalnej, a już idzie kurwicy dostać? O jeny, matura. Uff, Binder don't that. Przeżyć. A matura to będzie najmniejsze twoje jakby największe wyzwanie. Najmniejsze wyzwanie, tak chciałem powiedzieć. Także to już ci mogę teraz powiedzieć. Nie taka zła matura, jak ją malują, mówię ci. Ty, no i spoko ten martyr siada, co? Całkiem dobrze. Jeny. Dzięki Torski za donate'a. Nie mam co wziąć, T B H. Dobra, no to biorę to i po prostu składam Hodge'a i tyle. Bo, te, bo już muszę coś złożyć. Chibi Lulu ma być w T F T? Boże, no. Mogliby dać coś takiego, nie wiem. Chibi Trash. <gasps> Chibi Bard. Chibi Bard byłby śmieszny. Albo Chibi Ramus, Amumu. Jest tyle do, do zrobienia jeszcze. Tyle ważnych postaci. Kiedy Chibi Fizz? Chibi ryba? Rybka lubi pływać. O, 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 o. E, e, wrzucam to w eter. Pięknie w Naafiri. To jest to. Dziękuję Torski za donate jeszcze raz. Dziękuję bardzo za cztery dwadzieścia. I ponownie mam nadzieję, że kurwa, że to twoje pieniądze ciężko zarobione. Ale dziękuję bardzo za donate'a. Chyba że z rodzicami oglądasz. Pozdrawiam serdecznie rodziców. Ty, ten martyr nam tutaj ładnie wykierował, co? Widzieliście te hilki? Dawaj, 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 dawaj Naafiri. Lecz się. Dawaj, dobrze, dobrze. Wyleczy się? Ej, win? Patrzcie na to Naafiri, co? Nie, nie. Uuu, czternaście kółeczka? No nieźle. To co? Wrzucam Kajsę. Kajsę zamiast Fio... Nie no, Fiory bym chciał na pewno grać. To zamiast to, ej, zamiast Samiry po prostu chyba. Mama się właśnie pytała, czy wolny jesteś. Niestety nie. Niestety nie. Niestety dla twojej mamy.
A ja żyję pośród gwiazd. A właśnie, bo jak ja dam tak, to będę miał... O. Yo! Jachanik! Dziękuję serdecznie za suba z Premika. Witam serdecznie, siemano. Dziękuję bardzo. Chciwy haj oczywiście dla ciebie i chciwy haj od każdego suba. Witamy Jachanika. I cześć Saga, witam, witam. Chcę na szczyt, ej. Oj, Shurima tu była bardzo potrzebna, wiecie? Widzę, jak dużo lepiej tankuje ona. Dzięki niej. Siema Wojteku, witam serdecznie. Witam Platbot. Witaj, ja jestem pierwszy raz. No i witamy serdecznie pierwszy raz. Fajne te filmiki masz, to chociaż darmowego suba zarzucę. Dziękuję bardzo, czyli widz YouTube'a. Ulubieni widzowie, witam serdecznie. Bardzo miło, że się podobają. Oj, tutaj luz. Hmm. No bo to potrzebujemy second carry to na pewno, co nie? Tą Fiorę ubrać, ubrać jeszcze lepiej tą Kajsę. Ja bym tu się spróbował w ogóle Kajsę i tą Fiorę na trójkę wbić. To by było fajne, co? A, bo ona, oni nie mogą zabić mojej Irelii. Ty, a ta ta! Ta Irelia ich zabije, bo ona ma... Bo ona ma... Bo, a, nie zabije. Ale prawie, prawie, prawie. Troszkę silni już są. Ale mówię, my teraz rolujemy po Fiorę i Kajsę. Kajsę myślę, że jest szansa, że nam się uda wbić na trójkę. Czyli po Pokemonach spadasz? Tak, tak, tak. Mówię, jestem mega głodny. Ja dzisiaj jadłem tylko dużą kanapkę z kurczakiem w Warsie. To było moje jedyne jedzenie dzisiaj. Także przyznam, że coś bym opierdzielił. Zdrowie widza? Czekaj, mi pisie się skończyło. Już biorę. Już biorę i robię zdrowie widza. U, Ajonia! Ej, mogę tą Ajonię wziąć. Chuja mogę, do dupy wziąć, co najwyżej chyba. A, bo to jest druga Bel'Veth dwa w ogóle. Co jest kurwa z tą grą? O kurwa, co jest Torski? What the fuck? Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za, na kepsa. Zostanie to należycie spożytkowane na kebabika. Jeszcze tutaj nie ogarniałem aż tak kebabów wokół. Byłem na jednym i był taki, taki oki.
Więc nie wiem.
Nie ma? Dobra. No to...
Ale jest pięć smaków.
Nie no, zupki tak nie.
Z galaretką.
Galaretka jest?
Jest dużo galaret.
Nie, no to potem zrobię to spaghetti. Po prostu myślałem, że właśnie...
Wow.
Co?
Wow.
No myślałem, że będę mógł tak, wiesz, przy okazji coś...
No, spoko, spoko.
Co?
No,
Ale ja i tak bym zrobił te spaghetti. No, że po prostu teraz chciałem sobie jeszcze.
no to się
<laughs> Ty się nie przypierdalasz? Zajebiście, dzięki. Nie ma kubka. Cześć Zen X D, witam serdecznie. Jeszcze raz dziękuję Torski za osiemnaście złotych. Jesteś kurwa kotem. Oczywiście, że zgasić. Dziękuję. A, okej.
Rzuciłem na nie latarnię za dnia. Dobra, jeszcze trzy fiory, by the way. I się czułem jak... Mm. Się nie mogę po prostu zdecydować w tej grze, ewidentnie, jakiego carry chcę grać. No ma wszystkie piątki na dwójkę, wszystkie ma piątki na dwójkę. Dzisiaj jak otwierałem te skrzyneczki eventowe i dostałem Chibi Reye za pierwszym razem, to myślałem, że pierdolne, no kolejny? Ja pierdolę. Można brać rekombo na Pokemonach? Możesz, ale nie możesz nimi, jakby nimi grać, musisz się wtedy sprzedać. Także good luck. Nie wiem, czy to jest dobry biznes. Ała. Dobra, widzowie, no jak trafimy Fiorę i Kajsę, to może się uda, co? Może będzie jakaś szansa. Nieduża, jak patrzę, co się dzieje, ale może jakaś tam jest. Że chcę nowe po prostu, bo chciałbym na przykład takie, że mógłbym ja być na środku, co nie? Muszę to ogarnąć. O kurwa, K'Sante mi wypierdala ludka. A nie, bo dostał Eternal Winter, to może nie? Aj, chyba jednak. Chyba kurczę jedno, Naafiri już ma deda jak coś. Fiora to też już jej w tej grze nie widziałem. Mm, dobra, no to teraz trzeba rolować, tak? trzydzieści dwa, nie, to jeszcze nie trzeba, jeszcze nie trzeba. Mm, syn. Po smaku łychy. Uwielbiam cię, Benek, super content robisz. Dziękuję, Lisadis, bardzo mi miło. Jak widzę takie słowa. Bardzo miło, bardzo miło. Len. Dobra, tu przegrywamy jeszcze. Ale widzowie, teraz Prajgę. Cały czat Prajgę, cały czat Prajgę, żebyśmy hitnęli. Prajgę. Poproszę, błagam was, widzowie. Fiora, chcemy ją. Ciekawe, czy mi zabierze. Patrz, patrzcie, jaki jest, kurde, ale... Ale będzie mat chłopak, jak wszystko hitnę. Eee, cztery Juggernaut i Juggernaut na Fiorę. Ojej, to było takie O P. Dobra, no to Fiorę hituję. No co, no jestem zmuszony hitnąć Fiorę, prawda? A, hitnąć Fiorę, by the way. O? On trafił Ahri trzy właśnie. No kurwa, serio? Ja pierdolę, jak Fiorę trzy trafiłem. O Boże, no dzidziusiu. Ej, i Fiora... Teraz idealnie, Fiora się chowa w ulcie. Ej, Fiora się schowała w ulcie, dobra. To teraz wygrywam. No niestety. Czym jest moja odznaka ze suba? No, Nitrixem. Niestety, z Ahri trzy nie wygramy, widzowie. No nie wygramy.